Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w odcinku Ekstra. Stali słuchacze wiedzą, że nagrywam te odcinki tylko wtedy, kiedy mam albo ważne przemyślenie, albo ważne zaproszenie. I tak jest w tym przypadku. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na konferencję, nową konferencję na biznesowej scenie, na polskiej scenie i po trosze też konferencję, która gdzieś jest tam jakąś realizacją mojego małego marzenia. Ci z Was, którzy bywają na konferencji NSM, pewnie znają to, jak podchodzimy do konferencji. Bardzo lubimy merytorykę, później merytorykę i na koniec merytorykę. <laughs> Nie jestem mistrzem świata w organizacji konferencji i ich oprawy i myślę, że to na naszych konferencjach bardzo wyraźnie widać. Zdecydowanie bardziej zawsze stawiałem na to, żeby spotkać się z wami, spotkać się z słuchaczami, a niekoniecznie organizować z tego bardzo wielkie wydarzenie. No i słuchajcie, stało się coś niesamowitego. Ja zawsze obserwowałem I Love Marketing na polskiej scenie, to w jaki sposób do konferencji podchodzą, z jakim rozmachem je organizują, a tutaj pewnego dnia otrzymałem maila, a co by było, gdybyśmy razem zorganizowali I Love Business. I słuchajcie, tak się stało. Mało tego, koncept rozrósł się do I Love Business NHR, który odbędzie się w Warszawie od 28 do 30 listopada tego roku. W tym nagraniu skupię się na dniu I Love Business, ale tuż przed nim jest X Summit, który powstaje we współpracy z Customer Experience Managerem, I Love HR, który powstaje ze znanym Rocket Jobsem i Just Joinem, no i I Love Business, który powstaje we współpracy z nami. I słuchajcie, oprócz tego, że konferencja I Love Business przejmie wszystkie te najlepsze rzeczy, które znacie z I Love Marketing, czyli oprawę, czyli grywalizację wśród prelegentów, czyli bardzo, bardzo dobre miejsce, gdzie ten networking można uprawiać, no to właśnie, słuchajcie, wymyśliliśmy sobie coś takiego, że jak chcemy sprowadzić na salę właścicieli i ludzi biznesu, którzy rzeczywiście chcą się w tym obszarze rozwijać, to musimy być kreatywni. No i wyszło mi, słuchajcie, że bardzo często, kiedy idę na konferencję sprzedażową, no to 12 tematów dotyczy sprzedaży. Kiedy idę na prelekcję biznesową, to z kolei te 12 prelekcji dotyczy najczęściej tematów losowych i ze sobą bliżej niepowiązanych. No i przed zorganizowaniem dnia I Love Business wymyśliliśmy 4 kategorie prawdziwych problemów przedsiębiorców. I wyszło nam, że pierwsza kategoria to finanse. I pierwsze 3 wystąpienia na tej konferencji dotyczą finansów. Drugą kategorią, która sprawia problemy, jest strategia biznesu. W związku z tym 3 kolejne wystąpienia dotyczą strategii biznesu. Dalej dotyczą sprzedaży, więc 3 kolejne wystąpienia dotyczą sprzedaży i w końcu coś, z czym ja wiążę bardzo duże nadzieje, to innowacje. I właśnie te 4 bloki, innowacja, sprzedaż, strategia i finanse, stały się 4 blokami konferencji I Love Business.
No i właśnie. I kogo na tej konferencji spotkacie? W obszarze finansów Wojtek Plona powie Wam o tym, jak małe rzeczy w finansach robią wielkie różnice. Krzysztof Szyszkiewicz z Valueships opowie o tym, jak za pomocą poduszki sprzedać Rolls-Royce'a, czyli o tym, jak dobrze ułożony cennik pomoże w cross-sellu. Niesamowita prezentacja. Następnie Mikołaj Lech. Znacznie więcej niż ochrona, zaskakujące zalety rejestracji znaku towarowego. Akurat z Mikołajem my jako Wise Group też pracujemy, więc to będzie bardzo dobre wystąpienie. A teraz patrzcie, co się będzie działo w strategii. Sam Maciej Panek ze znanego Wam Panek Carsharing opowie o swoich porażkach. Powie, że porażki są jak szczepionki, uodparniają, wpływają na podejmowane decyzje. Następnie Monika Leksowska powie zejdź z piedestału, czyli jak empatia pisze najlepsze strategie. I blok strategii zamknę ja, mówiąc o tym, jakie lekcje wyciągam z zarządzania Wise Group. Lekcje dotyczące strategii. Następnie sprzedaż. Tomasz Zagdan rozpocznie od 4 jeźdźców chaosu sprzedaży, czyli co sabotuje wzrost firmy. Nasza Iwona Borawska. Kiedy jakość spotyka cenę, 8 sposobów, jak sprzedać więcej za więcej. I zamyka Piotr Stachowiak, nie trać czasu na rozmowę o wynikach, czyli 4 etapy budujące powtarzalny rezultat w sprzedaży. Następnie innowacja. <laughs> Wojciech Telenga o tytule Przemagia. <laughs> I znany Wam Piotr Nowosielski, którego temat będzie ogłoszony wkrótce. Tutaj mamy jeszcze jedno miejsce i pracujemy nad bardzo, bardzo, bardzo mocnym nazwiskiem, które się tutaj pojawi, więc bądźcie czujni. No i słuchajcie, w opisie tego odcinka, zresztą dość krótkiego, jak się domyślam, znajdziecie link do strony z tą konferencją i tam możecie pomieszać albo być na samym dniu I Love Business, albo być na wszystkich trzech, albo na dowolnej innej kombinacji tych dni. Znajdziecie tam też 3 typy biletów. Znajdziecie standardowy bilet premium i bilet VIP. Co ważne, bilet VIP będzie zawierał nie dość, że streszczenie prelekcji przez każdej prelekcji przygotowane przez AI, to jeszcze materiały wideo, dostęp do mojego kursu Machina B2B, wydzieloną strefę VIP na terenie konferencji i wiele różnych innych fajnych rzeczy. Zresztą na landingu zobaczycie sami. Jedno wiem na pewno. Jeżeli nasz plan zrobienia tej konferencji wypali, to najprawdopodobniej będzie to bardzo, bardzo ciekawa konferencja biznesowa na mapie Polski. A dlaczego to zrobiłem? To jest też dobre pytanie, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ostatnio tych konferencji, można powiedzieć, przetasowanie konferencji na rynku było dość duże. Wielu organizatorów zbankrutowało i najczęściej były to firmy, które zajmowały się głównie organizacją konferencji. A tutaj bardzo fajne jest to, że przy organizacji tego eventu łączą się marki, które z konferencji nie żyją, oprócz oczywiście sprawnego marketingu, który w sumie też z konferencji nie żyje, Albo tylko z konferencji nie żyje, więc to, co jest fajne, to to, że bardzo dużo jest tutaj zaangażowania do tego, żeby zrobić z tego świetne wydarzenie i być może będzie tak, że jak spotkamy się za 5-10 lat, to będzie to jedna z większych biznesowych konferencji na mapie Polski. Więc tymczasem, moi drodzy, zachęcam Was do wejścia na ilovebusiness.pl, do pojawienia się w listopadzie w Warszawie, w ogromnej sali Multikina, do spotkania się ze mną, z masą pozostałych prelegentów i też z słuchaczami tego podcastu. Wielu z Was pewnie zapyta, co z konferencją NSM. I oczywiście konferencja NSM pozostanie jako bardziej spotkanie słuchaczy tego podcastu, fanów nowoczesnej sprzedaży i marketingu w mojej nudnej, merytorycznej formie, <laughs> którą uwielbiam. Nudnej oczywiście w grubym cudzysłowie. Bardzo, bardzo lubimy te nasze konferencje NSM, bo one są genialnym czasem też, żeby się z Wami spotkać. Dobrze, moi drodzy, nie przedłużam. Link do konferencji znajdziecie w opisie do tego odcinka. Do zobaczenia w listopadzie. Cześć!